Cześć, ja jestem PixPro i witam was w kolejnym odcinku z Jurassic World The Game. Więc najpierw otworzymy sobie free paczuszkę. Trochę kasy poleciało, więc dosyć fajnie. Tutaj sobie jeszcze odpalimy raz. I to, co tutaj jeszcze mamy takie eventy. Tego ostatniego na pewno nie robimy, bo jest 5 walk, które każda kosztuje po 50 tysięcy. To są dwie walki, które kosztują po 75, ale to sobie zrobimy właśnie teraz. Więc dajmy sobie najpierw coś takiego. Tak, no i tak. I jedziemy. No 7 anonimowych oponentów. <clears throat> Co tu dostaniemy? Ciekawe. Niestety jest na mnie efektywny. Ale i tak mi nie za dużo zrobi. I dam sobie jedną tarczę, żeby nie oberwać mocno. To na pewno są sporo cięższe oponenty niż co ostatnio walczyliśmy. Dobra, wszystko poszło w atak. Więc raz, dwa i jedna tarcza. Bo za dwa mnie nie zdejmie. Tak, nie zdejmie mnie. Co ja daję? Raz, dwa, trzy i jeden. Miał 4, zużył 1. Nie rozumiem. Dam znowu 4, 1. Ma 5. Zużył. Dobra. Raz, dwa. Żeby tamten mnie nie zabił. Za dwa mnie raczej zabije. Chociaż nie wiem. Nie no, na trzecim poziomie to by mnie nie zabił. Ma 4.
No tu już jest na 40. Za dwa mnie nie zdejmie. Dobra, zachowuję. Ma 7. Zużyj 7. Zużył. Teraz robię raz. Uuu, jestem nieefektywny. Mogę zmienić? No ale potem znowu tak. Dobra, muszę zaatakować. 4, 5 i 3 w tarczy. Walczymy z takim samym, tylko że na 40 poziomie. Wygląda świetnie. Ma 4, zużył 2. Muszę tego zachować. Zaatakuj za wszystko. Nic. Ma 6. Chyba mnie zabije. Uf, zużył 5. Może mieć jedna tarcza, za 3 go nie zdejmę. Dobra, muszę to zrobić. Przegram to. Ma dwa ostatnie dino, które są średnie. Na pewno lepsze od mojego. Ja muszę dać 3 tarcze i jeden zachować. Bo potem tamten by mnie ściągnął. Nie no, to już jest przegrane.
Dobra, widzimy się zaraz. Więc może teraz damy radę, ale straciłem 75 tysięcy. Gdzie ja mam niedobór kasy. Więc jest bardzo ciężko teraz. Zaatakuj w końcu. Co? Jak teraz zaatakuję, to mnie bardzo zgniecie. Za trzy mnie nie zabije, ale mocno mnie poturbuje. Bardzo mocno nawet. Ale wszystko zużył, więc raz, dwa, trzy wystarczy. Dwa zachowuję. Ten zużyje trzy i może mieć jedną tarczę. Jeśli tym razem się nie uda, to już się wkurzę. Raz, dwa, trzy, cztery. To mnie za dwa nie zabije. Tak, tak, dobra. Oj, nie wiem. Nie, zachował. Kolejna walka przegrana. Jakie to jest trudne. Już nawet mnie nie stać na walkę. Niedługo wrócę, jak coś porobię. Więc zagramy sobie teraz PvP Arenę. Tym razem podwodną. Tylko że nie wiem, czy się uda, ponieważ sami widzicie. Jest gówniano. Ma dwa. Zaatakował. Za jeden go nie pokonam. Więc 1-1. Na dwa. I zużył.
Więc teraz zmieniam. Raz, dwa. Daję tarczę, chociaż ona mi pewnie nic nie da. Nie da mi. Przeżyję. No i mamy szansę to wygrać. Teraz mam dwa. Zużył. Mam cztery. Za trzy go nie zabiję. Potem będzie miał cztery. To ja dam cztery tarcze. Teraz zużyj wszystko. Zużył trzy. Dobra, teraz się poświęcam. Bo potem będę efektywny. Na tamtego. Ma cztery. Trzy zaatakował. Może mieć jedną tarczę. 5, 6, 2 zachowuję. I wygramy. Bo ten zużyje 3, żeby mnie zabić. Może mieć jedną tarczę, ale potem będę efektywny. Dlatego ja zachowałem sobie tutaj 2. Jedziemy. 6 w niego. 1000 i wygramy. Chociaż on miał lepsze dino. Ta legenda jego dużo robiła. Więc pierwsza PvP arena wygrana. Zaraz widzimy się na drugiej. A i jeszcze w międzyczasie tych eventów nie robimy. O Silver Rewards. O ten z coinsami. Jejku, ile to jest coinsów? 240 tysięcy. Dużo. I to zrobimy sobie go poza odcinkiem. A na razie na odcinku będzie jedynie tylko daily misja. Więc widzimy się zaraz. Więc pierwszy raz zawalczmy sobie naszą legendę. Co nam wybrało? Dosyć mocnych przeciwników. Ten wodny mnie niepokoi. Tak naprawdę jego nie mam czym pokonać. Ten mnie może zone-shotować.
Tym też tu nie za wiele zdziałam, bo on ma nawet więcej ataku ode mnie. Tak i tak. Ma dwa. Zużył dwa. Potem będzie miał trzy. Zdaję dwie tarcze i jeden zachowuję. No trzy w atak. Nic nie zrobię. Dobra, to jest czas na zachowywanie. Pewnie tego nie wygram, bo będę miał tyle dinozaurów. 3 na jednego. Ten Allosaurus jest podobny do tej mojej legendy. Może mieć jedną tarczę, więc raz, dwa, trzy, cztery. Potem raz, dwa, trzy, jeden zachowuję. Za dwa mnie tamten pewnie nie zabije. Tak, nie zabije. I jak tego wyeliminuję, gdybym dał radę, tamten już by poszedł bardzo łatwo. Ma 5. Zużył 5. Nie no, ale z takim życiem ja za 5 go pewnie nawet nie zabiję. Nie, już go zabiję. Ale nie no. Za 3 go zabiję. Ale tamten za 4 punkty mnie zabije. Akurat. No. Było ciężko i przegraliśmy. Ale mogliśmy wygrać. Dobra, otwórzmy daily paczuszkę i proszę o kolejną legendę. Błagam. Błagam. I nic. Niestety nic. Więc bardzo słabo. Więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, więc cześć!